Witajcie, kolejny odcinek. Dzisiaj pobawimy się w pogromcę mitów, a tym pogromcą będę ja, a mitem będzie fakt, może nie fakt, ale stwierdzenie, że Honker to jest najgorszy samochód na świecie. Ja się z tym nie zgadzam. Dzisiaj spróbujemy się przekonać, jak to było z tym Honkerem i skąd się wzięła taka fatalna opinia na temat tego samochodu. Może warto sięgnąć do genezy powstania tego samochodu. W latach 70., kiedy w naszej armii służyły jeszcze łazy, gazy i inne samochody z dawnego Związku Radzieckiego, potrzebny był samochód dla żołnierzy, który by zastąpił. Niestety my nie produkowaliśmy, zwykły tarpan do tego się nie nadawał i w Pimocie opracowano już w 79 roku samochód o nazwie PW1. Samochód, nazwa taka zupełnie symboliczna, pojazd wojskowy 1. Pierwsza wersja zbudowana było to na podstawie jeszcze Tarpana 234, czyli takiej modyfikacji 233 z napędem na 4 koła. Jedyne, co w nim zmieniono, to ten napęd troszeczkę rozwinięto. Błotniki wyglądały troszeczkę inaczej. My takiego Honkera, przepraszam, taki PW1 w naszych zbiorach posiadamy. Jest to samochód w bardzo słabym stanie technicznym. Samochód, który kilka lat temu został odkupiony od osoby, która chciała go remontować, poddała się. Zobaczcie na zdjęciach, nie wygląda to najlepiej, ale my się nie poddajemy. Za kilka lat ten samochód pewnie wróci i pojawi się na wystawie. A może chcielibyście, aby w takiej formie go gdziekolwiek wystawić, abyście mogli go zobaczyć. Wracamy do PW1. Samochód w miarę szybko zmodyfikowano. Powstał model PW2 w roku 84. Samochód, który już prawie nie różnił się od takiego Honkera, którego znamy, ale sama produkcja Honkera dopiero ruszyła w 88 roku. Zobaczcie, 79 rok pierwszy prototyp, 88 początek produkcji. No właśnie, tak to było w tym PRL-u, że byliśmy mistrzami w produkcji prototypów, jakichś wizji, a jak przychodziło co do czego, żeby wdrożyć to do produkcji, no to już był wielki problem. No i tym wielkim problemem też był Honker w 88 roku. Wyobraźcie sobie, ten samochód, on jest tak zrobiony, że on tak został zaprojektowany, że można nim było przewieźć 10 osób. Samochód miał ciężką ramę, był duży, ważył sporo, ponad tonę, a z pełnym uzbrojeniem to ponad 2 tony z kawałkiem, z pełnym uzbrojeniem, czyli w 10 żołnierzami. I wyobraźcie sobie, że pod maskę takiego Honkera nasi inżynierowie wymyślili, że będzie silnik Poloneza. Silnik Poloneza, który nie za bardzo radził sobie z lekką karoserią Poloneza i 5 osobami. A tutaj wymyślono, że ten sam silnik włożymy do ciężkiego samochodu i załadujemy 2 razy tyle ludzi. Jak to działało? No właśnie, to nie działało. Ten samochód w pierwszej wersji Silnik się przegrzewał, prędkości uzyskiwane to było 50-60 na godzinę i to nie działało. Pierwszą taką w miarę udaną modyfikacją było wsadzenie tam silnika od Iveco, ale te pierwsze silniki 75-konne no też nie dawały za mocno sobie rady z tym nadwoziem. 75 koni, no to nie był szczyt możliwości. No i niestety Honker trafiał do armii, nie mieliśmy innego wyjścia, natomiast ciągle czegoś brakowało. Sprzedaż, nawet armia za bardzo nie chciała kupować tych samochodów. 95 rok, końcówka roku, to była, można powiedzieć, zmierzch produkcji Honkera jako Tarpana. Zaprzestano produkcji. Prawa do i licencję kupiło wtedy DAEWOO i w 96 roku wystartowało z produkcją. Ja miałem to szczęście, że na sam koniec produkcji Tarpana Honkera byłem w fabryce, oglądałem to, jak były produkowane. Ten samochód był robiony niemal warsztatowymi metodami, bez żadnego specjalistycznego oprzyrządowania, bez żadnego specjalnie zabezpieczenia. To nie było zbyt fajne. W związku z tym ta sprzedaż ciągle spadała. Poza wojskiem mało kto się tym interesował. Oczywiście spółki rządowe, jakieś gazownie też próbowały tym jeździć. Kilka samochodów powstało dla milicji, potem dla policji, ale ten samochód również się nie sprawdzał, przede wszystkim ze względu na nadwozie. W 96 roku, na samym początku roku, kiedy byłem, oglądałem też bardzo fajnego Honkera, takiego troszeczkę krótszego, z mniejszym rozstawem osi. Tutaj to była wtedy też zima. Tu widzicie w tej chwili zdjęcia tego malutkiego, zgrabnego samochodziku. Uważam, że gdyby wtedy coś takiego trafiło z dobrym silnikiem, to ten samochód naprawdę mógłby się sprzedawać. No ale oczywiście było jak było, sami wiemy. No i co? 96 rok, DAEWOO kupuje prawo do produkcji tego samochodu. Wstawiają tam silnik taki jak jest w Lublinie, czyli 90-konną Turbo Andorię. Samochód dokładnie taki jak jest ten. Ten jest z 97 roku, czyli troszeczkę młodszy, trochę bardziej dopracowany. Zaraz po przejęciu fabryki DAEWOO Motor Poland rozpoczyna produkcję Honkera w Lublinie. Łącznie obok jadą Nexie, produkowane są Nexie, Lubliny, Żuki i ciągle jeszcze Honkery. Opracowana zostaje specjalna linia takich samochodów dla zwykłego użytkownika. Na targach poznańskich prezentowane są te samochody. Zobaczcie, jak to ładnie wyglądało. Te samochody troszeczkę inaczej pomalowane, kilka dodatków. Ten samochód zupełnie inaczej wygląda. W takim razie spróbujmy przekonać się, jak to jest z Honkerem. DAEWOO Honker. Wsiadamy, jedziemy. Najpierw jedziemy Przekonać się, jak sobie radzi na zwykłej asfaltowej drodze, a potem pojedziemy w teren. Dwupasmówka, ograniczenie do 70 km na godzinę. Bardzo łatwo nam się dostosować do takich oczekiwań. Spróbujemy trochę dalej, będzie ograniczenie do 80. I myślę, że 80 to jest taka graniczna prędkość, jaką można jeździć tym samochodem, żeby odczuwać w miarę komfort jazdy. Dookoła spory ruch, ale przy prędkości rzędu 60-70 km na godzinę samochód nadaje się nawet do wyprzedzania. W przeciwieństwie do zwykłego tarpana trafienie w czarne nie stanowi większego problemu. Przed chwileczką było na zegarze na 90 km na godzinę. Zrobiło się bardzo głośno. Wcześniej jechałem tym samochodem tak ponad stówę i muszę Wam powiedzieć, że ma się wrażenie, że ten samochód wtedy próbuje się rozlecieć na milion kawałków. Droga jest krzywa teraz, a mimo to nie czujemy jakoś takiego bardzo dużego dyskomfortu. Dziur jest sporo, ten samochód w miarę wybiera te nierówności. Nie wyobrażam sobie jechać w 5 osób i rozmawiać z osobami, które jadą z tyłu, ale chyba w tych samochodach nie o to dokładnie chodzi. Przyznam się Wam szczerze, że takim moim wymarzonym honkerem to jest taki honker nie wojskowy, tylko taki honker, można powiedzieć bulwarówka. Pamiętam, miałem wtedy pewnie kilkanaście lat, kiedy w motorze pokazał się plakat z takim żółtym honkerem. Już wtedy coś miałem nie tak z tymi żółtymi samochodami. Ten honker wyglądał bajkowo, miał takie poszerzenia, był kabrioletem. Szerokie, wielkie, o dużym profilu opony, podniesione zawieszenie, poszerzenia błotników, nakładki na progi. To wszystko sprawiało, że ten samochód był taką namiastką tych amerykańskich Wranglerów, czyli terenówek, którym jeździło się po Beverly Hills. I tak sobie wtedy myślałem, że fajnie byłoby mieć właśnie takiego żółtego honkera zwracającego na siebie ogromną uwagę. Te fajne chromowane felgi, to wszystko sprawiało wrażenie, że ten samochód naprawdę ładnie wyglądał. Myślę, że kiedyś, jak jeszcze będę miał siłę, spróbuję zrobić sobie takiego właśnie honkera skróconego, może właśnie żółtego nawet.
Dobra, za chwileczkę pojeździmy po terenie. Wiecie co, tu jest ślisko, tu jest lód. Ten samochód jechał jakby przyklejony do asfaltu. To jest Honker troszeczkę późniejszy, o tym już Wam mówiłem, o wcześniejszych Honkerach. To jest taki sam silnik jak w Lawecie, jak w Lublinach, 90-konna jednostka Andorii. Z zewnątrz wygląda praktycznie jak te pierwsze Honkery. Fajna rzecz, wciągarka. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli jej dzisiaj użyć. Rzeczą, która była charakterystyczną dla Honkera i różniła ją od zagranicznych konkurentów, można powiedzieć, to trzydrzwiowe nadwozie. Tu mamy tylko z przodu, to normalnie czy to Gelenda, czy to Defender. Tu mamy kolejne drzwi, co bardzo ułatwia wsiadanie. W tym samochodzie jest troszeczkę inaczej. Wsiada się przez tylne drzwi. Nie jest to zbyt wygodne. Zobaczcie. Ten Honker jest troszeczkę inny. Większość Honkerów miała przez całą długość ławeczki. Tutaj ma dwa wygodniejsze fotele. Jest to zrobione, nie wiem co to za wersja dokładnie. On w takiej wersji wyjechał, natomiast chodzi o to, że tu mamy ławeczki, tu mamy fotele. Wygodniej się jedzie, zdecydowanie. Tamte fotele mają pasy. Natomiast samochód, który był skonstruowany dla wojska i taką podstawową rzeczą, którą zwykle mówiono, największą krytyką tego samochodu było sposób siedzenia i sposób, że ten samochód nie był zabezpieczony. Wyobraźcie sobie żołnierzy, którzy jeżdżą na polu walki tyłem do szyby, czasami tutaj była mata brezentowa bez żadnych opancerzeń. Rozmawiałem kiedyś z żołnierzami, którzy w Iraku służyli, to oni do stelaża przykładali tutaj kuloodporne kamizelki, ponieważ te Honkery w takiej podstawowej wersji na rynki takie do wojska nie miały żadnych płyt zbrojonych. To chroniło odrobinę przed snajperami. Wielokrotnie czytałem i mówiono na temat Honkera, że jest to samochód rolniczy. Generałowie z wojska zawsze mówili, że to nie jest zbyt dobry samochód, że to ma wiele wad. Faktycznie, Tarpan Honker był produkowany początkowo w fabryce samochodów rolniczych jako samochód, który został stworzony na potrzeby wojska i muszę Wam powiedzieć, że zupełnie nieźle się sprawdzał, mimo tego, że nie do końca niektóre rozwiązania były przemyślane. Osobiście uważam, Że gdyby od samego początku produkowano go w wersji pięciodrzwiowej, a są takie wersje, które powstały dopiero po roku 2000, ten samochód zupełnie inaczej by się sprawdzał. Natomiast tych samochodów wiele tysięcy służyło i do dzisiaj można kupić na przetargach w Agencji Mienia Wojskowego takie samochody powojskowe. Większość tych samochodów niestety jest mocno wysłużona. Wysłużona i to nie dlatego, że bardzo dużo jeździły, tylko zobaczcie na przykład ten Honker. Prawie nie jeździł, niewiele ma przebiegu, a rdza to była chyba największa bolączka Honkerów. Zresztą nie tylko Honkerów, większości samochodów, które produkowaliśmy w naszym kraju. I ten samochód pewnie, gdyby nie fakt, że rdza, że troszeczkę gorzej się sprawuje, że ten silnik, jechaliśmy, widzieliście przed chwileczką, 80-90 to jest maks, co można robić, tylko czy od samochodu wojskowego należy wymagać więcej, czy on musi jechać szybciej. Zobaczymy, jak będzie się sprawował w terenie. Pokażę Wam jeszcze kilka detali na tym samochodzie. Przede wszystkim uwielbiam te klimaty wojskowe, czyli kanistry, które są z zewnątrz. Typowa wojskowa notka, czyli taka nocna lampka. Tu znajdziemy jeden zbiornik paliwa, klapkę, z drugiej strony drugą, można tankować na dwie strony. Klamki znacie z malucha, ale dobra. Spróbujemy otworzyć maskę. No właśnie, takie pancerne wojskowe rozwiązania. Samochód z niedużym przebiegiem, Andoria. Ten samochód napędzał małe ciężarówki, czyli dostawczaki Lubliny. A tutaj zupełnie nieźle sobie radzi. Rozwiązania jak na końcówkę lat 90., no cóż, niektórzy robili nowocześniejsze samochody, ale tu nie jest najgorzej. Przede wszystkim turbo, wspomaganie. Później w Lublinach nawet był intercooler, tutaj go nie ma. Natomiast w późniejszych egzemplarzach już zrezygnowano z Andorii, wkładano Iveco. I to Iveco wcale nie było gorsze. Niektórzy mówią, że było lepsze, na pewno było droższe. Dobra, idziemy dalej. Klamka od malucha.
Deska rozdzielcza. Same zegary są dokładnie takie jak w Polonezie czy w Lublinie, a w zasadzie w Lublinie, bo tutaj po prawej stronie mógłby być obrotomierz lub zegar. Tu jest wersja najbardziej uboga, czyli nic nie ma. Licznik skalowany do 120 na godzinę, mocno na wyrost. Myślę, że stówą to on nie wiem, czy chociaż raz jechał. Wyłączniki, ssanie, te wszystkie rzeczy zrobione tak, żeby było wygodnie, prosto. Produkowano je przez wiele lat. Te wyłączniki wszystkie dokładnie są takie jak w Maluchach, w dużych Fiatach, w Polonezach. Popielniczka z dużego Fiata, Poloneza. W tym samochodzie produkowano to, co było. Kierownica znana z Poloneza. Jedyne co, że zamiast FSO czy DU FSO później jest napisane DMP, czyli DU Motor Poland. Czyli już ten samochód troszeczkę późniejszy. Przyjechaliśmy na takie miejsce, gdzie sobie offroaderzy trochę jeżdżą. My spróbujemy też. Nie chcę za mocno szaleć na początku. Przyznam się szczerze, że nie znam tego samochodu. Zobaczymy, co on potrafi. Spróbujmy od jakichś małych górek, niezbyt dużych, tak żeby po prostu zobaczyć, jak sobie daje Honker radę w terenie. Ciekawe, czy damy sobie radę. No dobra. Zupełnie nieźle. Zobaczymy, jak tam dalej pójdzie. O, to jest właśnie precyzja legendarna samochodów z Antoninka i Lublina. No dobra. Przepraszam. Rozpędziłem się za mocno. To jest samochód terenowy, nie sterowany komputerem, tylko sterowany kierowcą. W związku z tym najpierw zapinamy napęd na 4 koła, a potem zapinamy reduktor. Przed chwileczką stanąłem w miejscu, a teraz jadę do tyłu. Ale za to w jakim stylu? Dobra, spróbujemy jeszcze kawałek się cofnąć. I teraz już chyba podjedziemy. No właśnie. Żryj, dawaj, dawaj! Dobrze, dobrze. I teraz tutaj najtrudniejsza rzecz, bo mam... O, powiem wam, To nie jest zły samochód. Powiem więcej. To jest miejsce, w którym najwięcej nakopałem się łopatą. Odkopywałem tutaj Pajero, Wranglera, Defendera i kilka innych samochodów. I dodajmy, że nie było to zimą, kiedy jeszcze jest bardziej ślisko, tylko było to latem, gdzie był tylko sam piasek. A dzisiaj nawet łopaty nie wzięliśmy. Uwaga, jak on pięknie się składa. I spróbujemy sobie zrobić tutaj taki malutki myk tu w prawo. Uwaga, i spróbujemy zawrócić w ogóle pod górę. Wiecie co? On tak połyka ten piasek ze śniegiem, to uzależnia. Ostatnio uzależniało mnie mycie samochodu, zmywanie mchu. Nie no, ten samochód na asfalcie było średnio, ale tutaj on po prostu wjeżdża wszędzie. Ja wiem, że to nie są może bardzo trudne tereny, nie są to bagienne, gdzie wkleja samochód, ale piasek, uwierzcie mi, że mało która współczesna terenówka i praktycznie żaden SUV nie dałby sobie rady tutaj. A ja po prostu jeżdżę gdzie chcę. Wymyślam sobie coraz bardziej abstrakcyjne miejsca, do których chciałbym wjechać i on po prostu tam sobie jedzie. O, a tu spróbujemy teraz tak w prawo. O, i teraz lekko gaz i on się pięknie składa. No po prostu. No i dobra. I kolejna rzecz. Pewnie gdybym miał specjalne opony do tego przygotowane, to byłoby zupełnie inaczej. A on z tyłu ma opony, na jakich wyjechał z fabryki w 97 roku. Dębica 4x4. O! I nie są to zbyt terenowe opony. A jak pięknie bokiem poszliśmy z górki. Wybieramy sobie trasy, którymi inni offroaderzy tutaj zjeżdżają, a my sobie tędy wjeżdżamy. To jest po prostu piękne. No dobra. Egzamin w terenie zaliczony. Myślę, że pojazdy wojskowe nie potrzebują dużo więcej. A szczerze Wam powiem, że bardzo jestem ciekaw, jak tutaj sprawiałyby się nowe Rangery, które zostały kupione do polskiej armii. No tutaj to prawdziwy terenowy samochód przejechał, a raczej taka zmota do zabawy. Dobra, i teraz kolejny podjazd w miejsce, gdzie nie każdy samochód by wjechał, ale my po prostu sobie wjeżdżamy.
Dla mnie takim testem zawsze jest zatrzymać samochód tuż przed szczytem i ruszyć. Jak on przejedzie, to jest naprawdę dobrze. Teraz zjeżdżamy sobie na jedyneczce i spróbujemy zawrócić. To na pewno się nie uda. O, żryj, żryj. Nie no, wjechał. No dobra. Wiecie co? To nie jest Honker, tylko The Honkest. To takie stopniowanie angielskie. Hop! Jego wysokość Honker. No muszę wam powiedzieć, że taki dzień z takim samochodem to czysta przyjemność. Mit o tym, że Honker jest najgorszym polskim samochodem, obaliłem. Tutaj w ogóle nie mamy o czym mówić. Dzisiaj przekonałem się, ile frajdy daje jazda takim samochodem. Wiadomo, że po asfalcie 80 na godzinę to nie do końca to, co lubię, ale zwykłym tarpanem jeździ się dużo gorzej, nie ma wspomagania, trudno trafić. A ten, on naprawdę jeździ. Dużo nie pali. Dzisiaj spaliliśmy 12 litrów, a zrobiliśmy ponad stówkę, więc nie ma dramatu. Ale zobaczcie, ten samochód pokazał, że nieźle sobie radzi w terenie. Pokazał, że da się nim jeździć po ulicy. Egzemplarz, który ma 24 lata, nie jest bardzo zgniły i nigdy nie miał remontu. To też jest fajna sprawa. Dzisiaj przed chwileczką, jak wracaliśmy, zatrzymaliśmy się jeszcze, żeby go dotankować. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłem na postoju, sprawdziłem ceny Honkerów. Ja to śledzę od dłuższego czasu, natomiast dzisiaj zapałałem chęcią posiadania Honkera, takiego jakiego chcę od dawna. Takiego, jakiego kiedyś widziałem w motorze. No, był taki ładny plakat właśnie z samochodem marki wtedy DAEWOO Honker. Żółty, nakładki, cała ta reszta. I kiedyś takiego będę miał. Jakbyście o żółtym Honkerze coś słyszeli, to nie, broń Boże, nie piszcie, bo będę go chciał kupić, a teraz jest dużo innych wydatków. Na dzisiaj kończymy. Nam wystarczy. Zrobiliśmy chyba kawał dobrej roboty. Honker daje radę. Pamiętajcie, graty dają radę. Honker, który dla wielu jest gratem, też dzisiaj dał radę. A my co? My kończymy, a wy spróbujcie Zasubskrybować nasz kanał. To taka mała rzecz, która nas bardzo cieszy. Chcielibyśmy dociągnąć do 20 tysięcy. Dla Was mały ruch, dla nas takie potwierdzenie tego, że to, co robimy, jest fajne, tego, że chcecie nas częściej oglądać, a my obiecujemy przy 20 tysiącach zrobić bardzo fajny materiał, taki specjalny, bonusowy dla naszych subskrybentów. Pokażemy go tylko Wam, a na dzisiaj to koniec. Ja wracam, musimy go umyć, bo trochę soli na nim jednak zostało. Bawimy się dobrze, mam nadzieję, że będziecie z nami i będziecie bawili się razem z nami, a na wiosnę przyjdziecie do nas do muzeum. Trzymajcie się!